A więc cześć, siemanko, witajcie z tej strony PerskiGames, a witam was w kolejnym odcinku nie Let's Farming, ale z Euro Trucka. No i co? Oglądacie ten yy, odcinek w święta wigilijne akurat dwudziestego czwartego grudnia, więc co? Na samym wstępie, zanim zaczniemy ten odcinek, bo wiem, że wtedy najwięcej osób będzie chciało wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tych świąt Boży, yy, Bożego Narodzenia, zdrowych oczywiście i wesołych. Yy, I no niech tam wy tak w gronie rodzinnym spędzonym, żeby te ino święta były, wiecie, czymś wyjątkowym, żeby nie przed komputerem mordy, dlatego też ten odcinek dostajecie z rana, aczkolwiek no nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, yy, no to jeszcze kolejny dostaniecie przed samymi yy, świętami. Także co mówię, jeszcze raz zdrowych i wesołych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, nie przed komputerem mordy, bo to jest wyjątkowy naprawdę czas, narodził się Jezus, spędźcie go fajnie, ino z Wigilią, jakieś ino prezenty fajne otworzy, otworzyte po, a, po kolacji, także co. Ja. No i także co, ja to były takie krótkie, zwięzłe życzenia. Ja nie jestem dobry w składaniu życzeń, jak sami też wiecie, też to powtarzałem wiele, wiele razy. Także no mówię, takie krótkie i zwięzłe na temat życzenia. A my co mordy, ja stwierdziłem, że długo Euro Trucka już nie było. Więc skoro to jest ten odcinek wigilijny, no to niech będzie też to coś innego niż zawsze, niech jest to jakaś inna gierka Euro Trucka, mówię, długo nie było, dlatego stwierdziłem, że nagramy sobie Euro Trucka, lecz to nie jest zwykły Euro Truck. Bo jak sami widzicie, chciałem zachować też trochę klimatu, dlatego sobie pobrałem moda yy, Freeze. Yy, nie, nie wiem, jak to teraz mordy się po angielsku nazywa, ale wiecie, śnieg, po prostu śnieg, nie? Także wiecie, te wszystkie fizyki, tego typu sprawy, jak się ciężarówką jedzie po śniegu i w ogóle to też wszystko jest, także myślę, że odcinek może być mordy naprawdę, naprawdę ciekawy, bo nigdy nie grałem sobie na tym modzie właśnie, a sobie chwilę pojeździłem i naprawdę mega, mega ciekawie się na tym gra. Przede wszystkim no, trzeba skupić y, większą uwagę na też jeździe, jeździe, bo no mordy z hamowaniem, czy w zakręty wchodzenie, to tutaj no już za światła mordy ledwo, ledwo wyjeżdżamy, a już oni nas tu no za światła nie ściągają, tak to je. Trzeba tu no być ostrożny, dobra. My tu ruszamy, bo my tu nigdy nie wyjedziemy. No jak widzicie, zbierać naprawdę mega, mega długo się też zbiera. Tak samo właśnie z tym hamowaniem, czy też mm, skręcaniem w, w dużej prędkości na zakrętach, to jest też naprawdę mega uciążliwe, także no mówię, tu trzeba uważać, lecz mordy mi się wydaje, żeby, że ja ten odcinek no jednak zrobię też bardziej tak realnie, żeby nie odwalać za dużo. Ogólnie mordy miałem w planach, żeby to poodwalać trochę, żeby wiecie, nie jeździć zbytnio realnie, tylko właśnie, żeby trochę bekowy ten odcinek był wigilijny, aczkolwiek no mordy, no nie mam z kim go nagrać.
No i stwierdziłem, że lepiej sobie nagram, wiecie, taki normalny z normalnej jazdy i na pewno to lepiej wyjdzie niż samemu jakiś taki bekowy, no bo mówię, nie mam go zwyczajnie z kim nagrać, a jednak takie bekowe odcinki, no to najlepiej jednak wychodzą zwyczajnie, jak się ma kogoś tam mordy, jak to ino tu pohamujemy, bo my tu za chwilę nie, nie wyhamujemy na tych światłach. Tutaj o ile ta droga jest odśnieżona, no to to się jeszcze w miarę dobrze rusza na tej drodze, aczkolwiek no jak jest zaśnieżona, tylko że ja akurat mam pobrany ten mod, że one są akurat ośnieżone, więc to jest akurat z tym nie przemyślałem, bo w sumie mogłem go nie pobierać i zostawić, żeby były mod, e, drogi zaśnieżone, by było na pewno, na pewno jeszcze ciekawiej, bo jak sobie widziałem, oglądałem na YouTubie, to na tych zaśnieżonych drogach to naprawdę yy, mega, mega wyglądało ta jazda i tam w ogóle już było trzeba być ostrożnym, aczkolwiek no mówię, tutaj ta fizyka to wszystko też jest, więc tutaj też się naprawdę ciekawie jeździ, nie? Ogólnie mordy nie jesteśmy już w Polsce, tam mamy ogólnie szybki, szybką dosyć trasę, tylko że no jak to jest zima, no to wiecie, nie można też się za bardzo rozpędzać, tak szczerze mordy, zapomniałem nawet jak tutaj, no, co to jest za kraj, ale nie wiem mordy, teraz żeby wam tu skłamać, żeby coś nie wyszło, że jakiś łosio jestem, tylko że ja po prostu mordy nie mogę się rozpędzać z tej mapy w Eurotrucku, także no. Teraz wyszło, że ja to ino z geografii jakiś łosio jestem, a nie umiem, nie wiem nawet w jakim państwie teraz jesteśmy, nie? No my tu chyba ino mordy musimy trochę shamować, bo jak tu ino w zakręt wejdziemy, to to i nas, ino nas tu za chwilę może wyrzucić nie na tym zakręcie przy tych stu dwudziestu, ale no ogólnie z tym, to, z, to, z tym tonażem to on się ogólnie nie zbiera jakoś długo, mega szybko nawet się rozpędził. O, tu ino próg był, ale w ciężarówce to ta wita nawet tego odczuć nie ma tego progu, także możemy tam śmiało przejechać sobie przez niego szybciej. Dobra, gdzie on tu idzie? On tu pewnie jedzie tam, gdzie my, nie? Dobra. Ogólnie mordy nie wiem jak to jeszcze z tym live'em, bo gdzie ty tutaj mordo, bo ogólnie bym wam podziękował za live'a, tylko że ja ten odcinek nagrywam w czwartek, więc naprawdę mega, mega szybko przed Wigilią, ale no wiecie, te nagrywki na święta, no to jednak tego trochę, o, wyłącz silnik, jednak trochę tego ino będzie trochę, więc, więc witanie. Stwierdziłem, że po prostu, a czemu to mi tu nie otwiry? Coś tu się ino robi, czy nie? A nie. Dobra, mi tu chciał, chciał przejechać, nie? A czemu to nie chce? Panie, otwieraj mi tu. Eh. No nic co mi otworzysz. Wita, wy co? Co my teraz zrobimy? Jak nam otwo- otworzyć nie chcą. Dobra, zgasimy ten silnik. To co nam wtedy otworzą, czy nie? My tu jeszcze ino za chwilę się okaże, że my tu cięcie będziemy musieli robić, żeby stąd wyjechać te mordy. Bo ja tu stąd nie wyjadę. Co tu jest tery?
No nie idzie, mordy. O, flaszkę możemy sobie spalić. A nie, jednak nie idzie. A do tyłu da się jeszcze wycofać, czy też nie? O, mordy. O, dobra, całe szczęście. Całe szczęście, że idzie jeszcze z tego wycofać, bo byśmy... Jeszcze byśmy tu utknęli w tej hali, mordy. Dobra, jedzem. Mamy gdzieś tą halę jakąś, czy coś to tam było. My sobie bierzemy to bokiem, mordy, my na to czasu ino nie mamy, bo my tu siedem minut, a a jeszcze nigdzie nie zajechaliśmy. Ten odcinek, mordy, też jest taki trochę króciutki będzie, krótszy o wiele na pewno. No mówię, wigilijny, nie chcę też wam za dużo czasu zabierać, aczkolwiek no mówię, to jest odcinek z rana, więc... Więc na, na pewno, więc... O, hało mi tu. Więc najprawdopodobniej dostaniecie jeszcze, jeszcze odcinek z odśnieżania oczywiście dzisiaj, ale to mówię wieczorkiem. Wieczorkiem bardziej w godzinach piętnasta, szesnasta, coś koło tego, bo ten odcinek dostajecie, no mówię, całkiem, całkiem z rana, myślę, że gdzieś pewnie koło, koło ósmej. Ciężko mi też mówię powiedzieć, bo naprawdę mega wcześnie go nagrywam ten odcinek, bo w czwartek, no to widzę, to jeszcze naprawdę sporo czasu do tych świąt. Dobra, wyniesiemy tu, żeby my tu się jeszcze ino złamali. Złamie się to ja, dobra. No i jedzą, jedzą, mordy, jedzą. Nie ma czasu, nie? Dostawca ino czeka, a spóźnić się ino nie można, nie? Ja nawet nie wiem ogólnie, mordy, czy to my to dwieście dziewięć kilometrów dzisiaj przejedziemy, czy może też nie, nie wiem, jeszcze zobaczę sam, nie? A widzicie, to tutaj ino. Ja chlejo. Ja już tu, mordy, z przyzwyczajenia. Jak widzicie, gasza silnik nawet, nie? Dobra, oni tu ino sprawdzają, otwierają, o dobra, otwiery, otworzyli już, także my sobie możemy ruszać, nie? Dobra, ruszamy. Gdyby jeszcze ta, ta kierownica była ogólnie, mordy, to, to by jeszcze lepiej wyglądało, ale nie mamy kierownicy, więc, więc no gram sobie na klawiaturze, bo... Ale planuję ogólnie, mordy, kierownicę kupić. Jak sami wiecie, powiecie, że Szolman to długi, długi tak kupuje, znaczy kupuje, a jeszcze jej nie kupiłem. No coś, coś w tym jest raczej, mordy, no ale nie ma, nie ma jakoś... Dobra, my sobie tu wyprzedzimy, niby mieliśmy grać realnie, no ale wita. Przejść też można, nie? Nie będziemy ino tu za nimi soblec. My tu ino czasu nie mamy, dobra. Włączmy, panie, kierunek, że my tu ino już zjeżdżamy. Co tam się dzieje? Tam jakiś ino też zjazdy chyba, on dwanaście biegów dobra ma. Czyli to już jest maksymalny. Dobra. No i mordy ogólnie będziecie mogli napisać pod kolejnym odcinkiem, co tam ino dostaliście, nie? Jak tam, jak tam ino spędziliście. Ja osobiście no nie wiem, co jeszcze dostanę, bo mówię, odcineczek jest nagrywany w czwartek, więc jest to w przyszłości nie... O, panie, tutaj no trzeba hamować. O, o panie, tego to ja żem nie chciał zrobić. Wyszło jak wyszło, ale dobra. Jak coś, to tego nie widzieliście, nie? Ja tu ino jadę dalej, mordy, bo trasa czeka, nie? Dostawcza, dostawca czeka. E no, w sumie to chyba zdążymy na luzie zrobić tą trasę całą przejechać, bo my Już ino sto siedemdziesiąt sześć kilometrów tylko zostało. Mieliśmy dosyć realnie grać, ale no jakoś to nie idzie z tą prędkością, tak dosyć realnie grać, jak sami wiecie, to ja, ja mam ciężką, ciężką głowę, nogę na razie, nie? Jak sami wiecie, no to ja jakoś te odcinki, które chcą mi realnie wyjść, realnie grać, to, to jakoś mi nie, mi nie wychodzą. Daj Boże, żeby tu nic nie jechało. Dobra. O pane, ściągło mnie. Dobra, prawie go staranowaliśmy, ale dobra. Tu już kolejnych nie wyprzedzamy, bo to zakręt, więc sobie darujemy. Mieliśmy tu realnie grać, a to trochę jak w G T A przed chwilą wyszło. No i teraz w sumie też przepchniemy go sobie tam, ale panie, weźmy ino tu z drogi wyjeżdżaj, o, to mi się podoba. Jak tam ino se stoi, trochę jak w G T A teraz wyszło, nie? Takie ino bokiem, prawie staranowaliśmy motocyklet, motocyklistę. Lipa by było, nie? Jakbyśmy go ogólnie zahaczyli, bo prawdopodobnie by zmarł chłop, póki co. Byśmy szli wtedy firma by stała w miejscu, no nie, no mordy. Tak kiepsko, nie? Trochę nie wypada. Także no trzeba, trzeba uważać trochę i, i się hamować z tą prędkością, no bo jak sami widzicie, no potrafi na tych zakrętach ściągać, nie? Czemu ty tu hamujesz? O, przy tego hamowania, no widzicie, tutaj też na pieprzenia jest, nie? Dobra, yy, no, próbuję hamować, a to ino nic nie hamuje. Ja tu mu na dupie tak całkiem widzę, że też mu nie mogę siedzieć, bo za chwilę mu możemy przycapolić w tył i będzie lipa, nie? A to ino jeszcze pełno jedzie i nie ma jak, nie ma jak wyprzedzić, bo to ino wieta ciężarówki plus długo, długi zestaw, to on to ino wieta, trzeba uważać trochę, dobra. Daj Boże, żebyśmy my to teraz zdążyli na spokojnie. O, dobry chłopak nam to jeszcze hamuje, ułatwia. Aha, a on skręca, no to pozdro, pozdro dla chłopaka. Ale dobra, niech se jedzie gdzie chce, my sobie jedziemy oczywiście prosto, tak jak nas nawigacja mordy kieruje, nie? Dobra. sto dwadzieścia kilometrów jeszcze zostało, więc to naprawdę mega, mega szybka trasa. Mam, my mamy dopiero jedenaście minut odcinka, także no mówię, gdzieś około pięciu minut, pięciu minut i pewnie będziemy mieli tą trasę przejechane. Dobra, my to sto dziesięć na liczniku mamy, myślę, że tu więcej już nie będziemy próbować wykręcić. Tak mówię, sto dwadzieścia myślę, że to jest maksymalnie, wieta, żeby to jednak, no mówię, jak to miało być realnie, no to nie. Jak to już w miarę realnie wygląda grę sto dwadzieścia ciężarówką, no też tak za bardzo to, to realnie nie jest. No, na tych bocznych drogach to widzę, że przyczepność dosyć jest. Kurczę, hamuj. Bo naprawdę mordy, jak sami widzicie, tak blisko było ni, żeby w niego już przycapolić. Ale całe szczęście jakoś tam ino udało się wyhamować, nie? Bo bym nie chciał, żeby tu jakiś wypadek po drodze był, chociaż przymknijmy oko, na to, że już no, z około trzy auta staranowaliśmy i ominęliśmy bokiem. Nie, tego, tego nie było, mordy, o tu ino jeszcze pociąg jedzie, dobra, hamujmy tu panie, bo temu tu w tym za, w tył za chwilę wiodo i tyle z tego będzie, dobra. Myślę, że, że już jest starczająco ogólnie. Mam nadzieję, że te dźwięki są spoko, bo ogólnie w O B S-ie widać, że dosyć jest gites, także mam nadzieję, że też, że też takie są. Tu jedzie dalej pociąg, trzeba mu tu ten ręczny zaczepić. On tu nie może jechać dalej, on tu musi stać, nie? Dobra, ruszamy. Także mam nadzieję, że te dźwięki są git, tak jak w O B S-ie też pokazuję, no bo wiecie, sami jednak wiecie, że dźwięki w Euro Trucku to naprawdę trzeba, no ciężko po prostu je ustawić, bo z, z wewnątrz kabiny to są inaczej, jest słychać z zewnątrz kabiny też, tylko całe szczęście, że akurat ja w Euro Trucku, no to, no to większość jeżdżę w, ze środka kabiny, tak jak większość graczy też, nie? Bo jednak no w Euro Trucka to, to się nie da grać w ten, nie? Z zewnętrznej kamery. O, widzę, że tu nawet się postarali o to, że nawet temperatury w ciężarówce na pojemnych są, także to też mega fajnie. Bo jednak mały detal, a cieszy oko, jak się na to patrzy, że na przykład jest śnieg, a w ciężarówce pokazuje na plusie, nie? Temperaturę, także to też naprawdę mega spoko, bo no mówię, no mały detal, a naprawdę sporo, sporo zmienia, nie? O przekroczenie prędkości weź tam ino, nie, nie było nic, ja tu ino według przepisu cały czas jadę, także co tam ino. Ja się zastanawiam, czy tu w ogóle są te włączone światła tutaj te. To chyba na F trzy, nie, gdzie to się ino włączało. Dobra. Dobra, mordy, my tu ino już po krótkiej cięciu jesteśmy, ale już wracamy, nie? Dobra. Także lecimy z kolejnym resztą odcinka. Jeszcze ino chcę sprawdzić, chciałem T T sprawdzić, czy to ino yy, wszystko, czy te kurne są, bo tak mi się daje, że nie. No właśnie, czyli, czyli dobrze myślałem, bo coś, coś inaczej mi zaświeciło, nie? O, ale tu ino klimacik fajny jest ogólnie teraz, nie? Po ciemku tak fajnie. Nawet widzi to o jasność tego yy, podwórka, jakby za oknem się postarali, że o wpół do, znaczy o siedemnastej trzydzieści już jest ciemno, także no to też naprawdę fajny detal, bo nawet o tym, o tym to nawet nie wiedziałem, tak szczerze mówiąc, że o tej godzinie już ciemno jest, także to też naprawdę fajnie, bo no jednak jak zima, to w zimę, no to w zimę jest jednak no ciemno, nie za oknem już o tej godzinie, także to też naprawdę, naprawdę detal na plus, że o, tak, o takie coś też zadbali. Także dobra, my tu mordy już mamy tylko trzydzieści pięć kilometrów, więc tutaj już naprawdę mega, mega krótka trasa jeszcze do zrobienia i wtedy będziemy sobie oczywiście kończyć już ten odcinek, No mówię już, to tak miał być krótszy odcinek, a w sumie praktycznie wyjdzie. Tu ino trzeba hamować, bo nawet wszyscy hamują. Wyjdzie naprawdę około... Hamuj, a nie, a nie, a nie, o. O pania, tu coś, coś ryje. Wypadek nam się ino jeszcze trafił po drodze. Dobra, my tu ino spróbujemy teraz wjechać. Co my tu teraz w tym momencie zrobimy? Ruch odbywa się wahadłowo. Tego to ja bym się nie, spo-, nie spodziewał, nie? Tu ino będzie trzeba omijać ogólnie. Dobra, mordy, my tu ino czasu nie mamy. A my tu teraz ogólnie, no mordy, nie przejdziemy. Także to też lipa, bo musimy omijać. Omijać chyba, chyba bokiem. No raczej ta, ale mordy my, żeby, wiecie, już nie wydłużać trasy, bo nie mamy zwyczajnie na to czasu, no to zrobimy trochę tak, jak nie powinniśmy i przejdziemy sobie zwyczajnie tutaj, nie? O, panie. Dobra, no to jednak przejdziemy. Bo nawet śnieg nam tu ino zaczął padać, także myślę, mordy, że w śniegu to naprawdę fajnie wygląda, także myślę, mordy, że, że ogólnie sobie jeszcze jakiś odcinek nagramy tutaj, bo, bo tutaj naprawdę fajnie to wygląda w tym śniegu, także co mordy, ja myślę, że już sobie tą trasę dokończę zwyczajnie poza odcinkiem, żeby, wiecie, nie przedłużać, bo nie mamy tutaj zwyczajnie dosyć czasu. Na sam koniec spotka nas jeszcze wypadek, gdzie musimy omijać trasę, także co mordy. Ja wam ino dziękuję za obejrzenie tego wigilijnego odcineczka lub naprawdę takiego na szybkiego, no i co? Jeszcze raz wesołych świąt, no i co? Do następnego, najprawdopodobniej widzimy się jeszcze dziś, mówię wieczorem i wtedy oczywiście na kolejny dzień też, także na razie, siemano.